Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Paczki w miarę bieżące, znowu mam takie, które tam jeszcze czekają z opóźnieniem, ale w miarę bieżące. Moi drodzy, dwie paczki od Aziego z kanału Wciśnij Start. Moi drodzy, oczywiście na wstępie mała historia związana z tymi paczkami. Sytuacja była taka, że Azi wpadł na pomysł realizowania się troszkę w innym temacie. Oczywiście to nie to, że rezygnuję z retro oraz z komentowania życia bieżących wydarzeń odnośnie przemysłu growego i tak dalej. Nie, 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 nie. Tylko po prostu próbuję się spełnić i rozwijać też w innych kierunkach i powiedział mi, słuchaj, będę sprzedawał część swoich rzeczy, gdybyś był chętny, to wysyłam Ci listę. Wysłał mi listę, no i coś mi się udało z tej listy wybrać. A czym się zajmuje Azji, moi drodzy, aktualnie? Zapraszam na kanał Wciśnij Start. Tam możecie zobaczyć, co robi Azji. Polecam, bardzo fajny kanał. Tymczasem, moi drodzy, lecimy z rozpakowaniem dużej paczuchy. Z dużą paczuchą była taka akcja, że to były rzeczy, które sobie wybrałem, a ta mała Azji mi powiedział, słuchaj, to zrobimy taki manewr, że zapomniałem ci czegoś wysłać i dosyła i plus do tego jeszcze jakieś, o, no właśnie, no właśnie, happy birthday i pindol, czyli no już wiemy, że będzie dobrze, jak jest ten, jak jest znak ten. Ja wiem, że większość ludzi może nie czuć, nie pod tego poczucia humoru nie rozumieć, ale jest takie określone, zamknięte towarzystwo, jak na przykład Lepa, którego też Dawida bardzo serdecznie pozdrawiam. I my tak sobie, że tak powiem, wspólnie śmieszkujemy. Jest to, nie ukrywam, też taki easter egg związany z tym, że nie wiem, ilu z Was chodziło do szkoły średniej i pamiętało, co się na ostatnich stronach zeszytów rysowało na przykład kolegom. No, więc ci, co wiedzą, to wiedzą. Ci, co aktualnie chodzą do szkoły, niekoniecznie muszą wiedzieć i powielać te zachowania. Dobra, zobaczmy, co nas tu czeka. O kurde. O kurde, czyli dobrze robiłem, że nie jechałem bezpośrednio nożem. Dobra, coś zajeżystego. No!
Boom! Dobra, tego nie było w planie. Jest to saszetka na jedzenie, o ile to się nie mylę. Z Earthworm Jima. Kto pamięta taką postać jak Earthworm Jim? Oj, ale się cieszę. Dobra. Zobaczmy, co jest w środku. No proszę. To są jakieś rzeczy, których absolutnie nie było w planie. Jakieś bonusy. Jejku, Azji, naprawdę nie musiałeś. Dzięki Ci wielkie, ale naprawdę nie musiałeś. Moi drodzy, mamy taki gadżet na półkę z Space Invaders. Jejku, jestem tak przejęty tym, <laughs> że zapomniałem nazwy tej kultowej gry. Przepraszam. Więc mamy to. Mamy smyczkę z Megamena. Mamy smyczkę z Megamena. Mamy naklejki, które są, moi drodzy, naklejki z Pokemonów. To są, moi drodzy, naklejki do tuningu Game Boy Advance. Można sobie kupić obudowę zamiennika i okleić tymi naklejkami. Co tu jest? <laughs> Dobra. Wielka limitka. Pokémon My Ass version. Więc unikat, przedmiot legendarny. Nie kupicie go w normalnej dystrybucji. <laughs> Dzięki Azji. Ja jestem człowiekiem z dużym poczuciem humoru. I tu, moi drodzy, są konsole, dwie konsole w zasadzie. I tu jest fajna rzecz, włączmy. Aha, baterii pewnie nie ma. Zapewne, to może nawet lepiej. W każdym razie ta konsola, moi drodzy, ma wymieniony wyświetlacz na wyświetlacz z podświetleniem. Bardzo długo szukałem, nie chciałem się bawić w wymiany, bo może zdolności manualnej nawet zaplecze bym miał, ale nie miałbym czasu, żeby to zrobić porządnie, a jestem taki, że wolę zrobić porządnie niż byle jak. I tu, moi drodzy, kolejna rzecz. Moi drodzy, Odroid, czyli prawie perfekcyjny emulator. Gdzie się tego Odroida włącza, to sobie zobaczymy. Gdzie on ma włącznik? Tu ma SDHC, kartę, Start Select. Nie, starta trzeba przytrzymać. Nie. A, tutaj, no tak. No i dobra, widzę, że w coś azjatyckiego było grane. Tu chyba się przechodzi do listy, Resume Game. Tak jest. W każdym razie Odroid to jest coś, na co polowałem bardzo długo. Azji bardzo serdecznie dziękuję, bo to będzie moja w tym momencie primary konsola, jeżeli chodzi o ogrywanie różnych tytułów, bo Bo szukałem czegoś takiego. Aha, już tu nic nie ma więcej, dobrze. Dobrze, moi drodzy, ja sobie powrzucam to wszystko. Dzięki w ogóle za zapakowanie Azji. Naprawdę pierwsza klasa. Wrzucimy z powrotem te wszystkie rzeczy, bo ten filmik znowu będzie trwał. O, i tutaj oczywiście, a jeszcze jest, przepraszam, jeszcze jest zawiniątko z logiem Saturna. Densha the Go, tak? Tak, Densha the Go. Oj, Patrycja, <laughs> Patrycja, dzięki. Wiem, że Densha the Go to jest domena Patrycji. I dzięki za tą grę. Tu, moi drodzy, mamy co? Sega Rally Championship. Mam w wersji europejskiej, a nie w azjatyckiej. I, moi drodzy, Puzzle Bubble. Puzzle Bubble. Świetna rzecz, azjatyckie wersje. Bardzo dziękuję. Dzięki, nie spodziewałem się tego, bo ja jak coś kupuję od kogoś, nigdy nie oczekuję bonusów. Zawsze powtarzam wszystkim, którzy mi cokolwiek sprzedają, żeby sobie lepiej te rzeczy sprzedali i sobie zarobili. Bo kiedyś musieli na to zarobić, przepraszam, muszę przejść z drugiej strony kamery. Kiedyś musieli zarobić na to, żeby sobie kupić, więc trzeba szanować, moi drodzy, swoje pieniądze i swój czas. Dobrze, polećmy. O właśnie, dobra, może być i tak. Tu jest kolejny pudełko. Zaraz. Znowu muszę <laughs> obejść kamerę. <laughs> Dzięki. <laughs> Dobra. Mamy cukierki, to znaczy, że muszę się podzielić tym z widzami. Jak będę jakieś paczki do widzów wysyłał, to będę wrzucał. W ogóle Azji z Patrycją taka ciekawostka, możecie się śmiać, ja do teraz mam te batoniki, które przywieźliście z Azji i wrzuciliście mi do tamtej paczki, jak z ostatniego pobytu z Azji. Ja do dzisiaj je mam, dobra. Tu jest jakaś adresówka. Zobaczmy. O kurczę. Dobra. Ha, patrzcie na to. Patrzcie, ile tu jest różnego rodzaju naklejek na Game Boya. Tutaj Azji sobie coś wykorzystał. Z Zeldy, z Dragon Ball Z, z Wario, z Hello Kitty, Super Mario. Dzięki, dzięki wielkie, bo to są bonusy. Tu, moi drodzy, kolejny bonus. Chociaż nie wiem, ja to F-Zero kupowałem. W każdym razie mam F-Zero. F-Zero było grom. Ja nawet nie wiem, czy ją mam, czy nie mam, szczerze mówiąc, ale było grom, która ma chip FX, czyli ten, który w Star Foxie, w Starwingu też jest, więc też bardzo chciałem. Tu, moi drodzy, zaczynają się rzeczy grube. Moi drodzy, Azji miał do sprzedania coś takiego. Jest to wydanie kompletne z Pokewalkerem, a ja się bardzo, bardzo długo szukałem dokładnie tej wersji, tego wydania. No stan jest ideolo, nie? Więc dołączę do kolekcji.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie. Dołącza do kolekcji, moi drodzy, Pokémon Heart Gold Version. Jedna z droższych, jeżeli nie najdroższa wersja. Chociaż zapewne są jacyś maniacy Pokémonów, którzy w komentarzach mi powiedzą, że nie jest najdroższa. Moi drodzy, TV Game Converter. W takim fajnym etui. Konwerter do konsoli, zaraz, tylko teraz tak, czy do konsoli Nintendo NES, żeby grać na kartridżach z Famicoma. Albo odwrotnie. Nie jestem pewny, ale może tu piszę gdzieś. W każdym razie jest to ten konwerter. Tak, Famicom do Nintendo NES-a. Wszystko jasne? Zobaczmy dalej. Uhuhu, dobroci. Moi drodzy, kto mi powie, co to za tytuł? Kto mi powie, co to za tytuł? Piszcie w komentarzach. Proszę. Proszę. Bo ja nie znaję. Ale to jest kolejne fajne wydanie Game Boya kolor azjatycki. Jak ja lubię te wydania. Oni, nie wiem dlaczego, ale to jest tak ładne, oni je robią. Dobrze. Zobaczmy, co czeka nas tutaj. A tutaj, moi drodzy, czeka nas Game Boy Advance. Kolejny, z oklejkami z Golden Suna. Moi drodzy, jest on zmodowany przez Aziego, on ma wyświetlacz IPS, czyli ten fajny, jasny. To będzie już drugi mój Game Boy z wyświetlaczem IPS. Nigdy dosyć. Cieszę się z drugiej strony, tak jak w poprzednim przypadku, że nie ja go modowałem, ponieważ nie miałbym chyba serca. A z drugiej strony bardzo chciałem mieć, bo to jest jednak komfort grania dość duży. Dobra. Zobaczmy, co czeka nas tutaj. <laughs> Dalej. Jejku, człowiek jak takich rzeczy rozpakowuje, to jeszcze ma wyższe, że tak powiem, oczekiwania. Ten apetyt rośnie w miarę jedzenia. Dobra, lecimy. Lecimy, żebym się nie przeciął. Więc spróbujemy tak się do tego dobrać. Najmniej inwazyjnie, bo tak jak mówię, nie wiem, co jest. Dobra, tu musimy troszkę przeciąć. Z czego to jest karton? Nie wiem. Dobrze, lećmy. Lećmy, zobaczmy, co nas czeka. Do tej pory po prostu, no, miazga, miazga. Część rzeczy kupiłem, część w nieoczekiwany sposób dostałem. I mierzymy się z takim kartonem z PlayStation 4, ale nie jest to PS4, muszę tu niektórych zawieść. Dalej nie mam swojej kolekcji PS4 i <laughs> zapowiada się, że chyba nie będę miał. Nawet pojawiła się bardzo kusząca oferta od jednego z widzów, ale ja nie mam czasu grać, więc wysoce Z brakiem sensu i rozsądku wykazałbym się, gdybym kupił konsolę nie retro, podczas kiedy tyle retro się przewala i jeszcze tyle okazji, a ja nie mam też nieograniczonych środków, choć <laughs> bardzo bym chciał. Dobra, moi drodzy, zobaczmy, co tu nas czeka. To jest, moi drodzy, miecz, zaraz może tak o. To jest miecz EyeToy. Wnioskuję, że jest to miecz, który można wykorzystać do kamerki, do EyeToya i tym pograć. Tak mi się wydaje, że można siepać wrogów mieczem. Ale to Azi mi na pewno napisze, że no ciekawe rozwiązanie. On jest z takiej gąbki twardszej. Ciekawe. Moi drodzy, o, będę miał na czym spać. Czemu nie ma start i select? <laughs> Dzięki, Azi. <laughs> Takie drobne rzeczy cieszą. Dobra. I tutaj, moi drodzy, przechodzimy do rzeczy, której nie miałem serca kupić od Aziego, bo wiem, że to była jedna z tych rzeczy, które on sobie z Japonii przywiózł i była ona, proszę bardzo, już widzicie, była ona dla niego fajna i szczególna, ale z drugiej strony, jak usłyszałem, że cieszę się, że to trafiło w moje ręce, mamy Action Replaya, to po prostu troszkę mi, że tak powiem, ulżyło. Dobra, zobaczmy, co jest w tym pudełku. W tym pudełku z boku, zaraz to tak powinno być, tak. W tym pudełku z boku, moi drodzy, mamy pada no-name'owego do Saturna. Teraz, żeby nie poleciało to wszystko. Mamy... O, chodź tu, chodź tu, misiu. Oj, nie chcę, się zablokowało coś znowu. Czekajcie momencik, bo nie chcę nic tutaj rozwalić. Jest, dobra. Mamy japońskiego, azjatyckiego pada do Saturna, czyli... Wow, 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 nie, gdzie lecisz? Czyli mamy klasycznego pada, ale nie jak w kolorach europejskich, czyli czarnym, tylko w azjatyckim. Co tu jeszcze jest? A, właśnie. Bardzo ważna rzecz, moi drodzy. Tu mamy konwerter na 100 V, czyli mamy konwerter, gdzie możemy już... No i kabel AV. Zaraz, czy to widać? Widać, kabel AV. Więc mamy konwerter ze 100 V, a to oznacza jeszcze jedną rzecz. To oznacza, że jak wreszcie dorobiłem się konwertera 100-woltowego, to będę w stanie sprawdzić swoje PlayStation 1. Zaraz, jedynkę czy jedynkę i dwójkę chyba, bo mam i jedynkę i dwójkę z regionu azjatyckiego, czyli na 100 V. Dobra.
Przejdźmy do właściwej rzeczy. Dobra, czekajcie, to pudełeczko sobie zrzucę na bok. I moi drodzy, zobaczmy. Dobra, jest. Jest u Kusoka, moi drodzy. Pierwszy Saturn u mnie. <laughs> Bardzo się cieszę. Bardzo długo miałem ochotę na tą konsolę ze względu na arcade'ową, stricte arcade'ową bazę tytułów. Coś jest w środku. W środku jest Puzzle Bubble. Ok. Więc miałem straszną ochotę na tą wersję. Tutaj mamy, moi drodzy, coś bardzo ciekawego, bo Azjaci co roku wymieniają baterie w tych konsolach i mamy, moi drodzy, naklejkę, że w 2019 roku bateria została wymieniona. Wersja azjatycka, tak jak już mówiłem. Szczerze mówiąc, bardziej mi się podoba od tej europejskiej, bo bardziej mi się podoba kolorystycznie. Dobra, tak to wygląda. Teraz, moi drodzy, robimy szybkie fikumiku na patyku, czyli rozkładamy to, co jest tutaj i przechodzimy, moi drodzy, do małej paczuszki, czyli do paczuszki urodzinowo, oprócz urodzinowych z zapomnianymi gadżetami z pierwszej paczki, to jeszcze tam jakieś rzeczy bonusowe. Dobra, może tak, ja sobie wezmę tutaj ten styl, tak, i będziemy sobie śmiecie wyrzucać, ale już widzę, że mogę użyć troszkę więcej przemocy, bo jest dodatkowy karton, co oznacza, że można się troszkę posiłować. Strasznie mnie to po prostu, strasznie mnie to cieszy, że mam Saturna wreszcie. Jeszcze dodatkowo mam takiego nietypowego, bo wersję azjatycką. Wiem, że nie jest w boksie, wiem, że zaraz się pojawią takie głosy, ale nie zależało mi aż tak bardzo, po prostu chcę na Saturnie pograć. Chcę spróbować, moi drodzy, Kalimba, cokolwiek to znaczy. Dobra, tutaj, dobrze. Zobaczmy, zaraz przesuniemy się troszkę do góry. Mieczyk tutaj. Zobaczmy, co nas czeka w środku w tej paczce. Dobra, zobaczmy. <laughs> Kolejne kartridże. Dobra. Kolejne kartridże na Pegasusa, moi drodzy. 118 w jednym. Kolejna sprawa. Klek Tech Master, cokolwiek to jest. Taka okładka, która jest trójwymiarowa. Nie wiem, czy ktoś pamięta te okulary z jedną foliką czerwoną, z drugą zieloną. Swoją drogą ciekaw jestem, jakby to wyglądało, jakbyśmy te okulary założyli. Mamy jeszcze Power Rangers Mighty Morphin dwójeczkę. Dobra, zobaczmy.
Mamy frotkę z Zeldy. Mamy... Dobra. I teraz kto mi powie, z jakiej gry jest ta wszywka? Większość będzie wiedziała. Jak już jest Raccoon City, no to wszyscy wiedzą. Dobra, co tu jeszcze jest? Zaraz, co to jest? Co to jest? Dictionary Pocket. Słowniczek. Słowniczek. No nieźle, nieźle. Co to jest? Wolfenstein New Colossus. Gwizdek. Oj, poleciało mi opakowanie, będę musiał później podnieść. Gwizdek z Wolfensteina New Colossus. To mamy co? PlayStation 2. Ale co to jest? Co to jest? PlayStation 2. W środku. Bonus demo 12 i The Last of Us na PS3. No i teraz moje pytanie brzmi, czy ja mam The Last of Us? Kurczę, pewnie mam. No nic, będzie trzeba rozdać. Albo zrobić konkursik. Dobra. Dobra. I wszystko stało się jasne, moi drodzy. EyeToy Hero. Czyli, moi drodzy, mamy grę, gdzie ten miecz jest... Sekundka, ja to może rzucę gdzieś z boku. Mamy grę do tego gadżeta. <laughs> Swoją drogą jestem strasznie ciekawy, jak to się <laughs> będzie sprawowało. Dobra. I teraz, moi drodzy, zrobię sobie tutaj szybki porządek. Rozłożę to, bo widzicie, jak to wygląda. I zaraz Wam pokażę w pełnej okazałości, co tutaj mamy. Dobrze, moi drodzy, za chwileczkę wracam. Pyk. Dobrze, moi drodzy, już jestem. Zacznijmy od tych dobroci. Moi drodzy, pudełeczko na jedzenie z Earthworm Jima. Game Boy Pocket z zielonym podświetleniem a la Game Boy Light. Odroid. Tutaj nie widzicie, a widzicie, z Megamena tasiemka. Moi drodzy, Densha the Go, Sega Rally i Puzzle Bubble na Sega Saturn. Moi drodzy, taki świrunek taka postać w zasadzie z gry Space Invaders. Odroid, poduszeczka Pokémon My Ass Edition. Jak już tu jesteśmy, to nie można nie wspomnieć o trzech kartridżach na Pegasusa. F-Zero, Frotka z Zeldy, przejściówka do konsoli Nintendo NES na kartridże z Famicoma z Pegasusa, Pokémon Heart Gold Version. Bardzo się cieszę, że udało mi się ją zdobyć. I teraz, moi drodzy, ręką się przerzucę, żeby pokazać Wam resztę, bo nie byłem w stanie ująć wszystkiego. Moi drodzy, translatorek azjatycki Action Ripley do Sega Saturn, Game Boy Advance z ekranem IPS, Na Game Boy Color gierka i teraz ktoś mi musi pomóc z identyfikacją. Oprócz tego wszywka Raccoon Police Department, dwa pady, Sega Saturn, świetna rzecz, wreszcie mam Saturna, ale się cieszę, że wreszcie mam Saturna. Oprócz tego mamy gwizdek z Wolfensteina New Colossus, naklejki na Game Boy Advance, gdyby mi przyszło do głowy modować, gra Play Hero pod EyeToya z <laughs> mieczem i oczywiście taką fajną, nie wiem jak to nazwać, ale z Saturna taką fajną serwetkę, o, tak można by to nazwać. Więc tak to się prezentuje. Jeszcze spróbuję się wycofać, żeby objąć wszystko w jednym kadrze. Nie wiem, czy to mi się uda. Udało się w miarę. Tak to wygląda. Świetne rzeczy. Niesamowicie. Dziękuję Azji. Dziękuję Patrycja. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Taki lód. Na razie. Trzymajcie się. Mówił Kusok My Retro Hobby. Pa, pa. Cześć.